Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, który nazywa się tak jak ja, Teresa Baranowska-Koczkodan. Dzisiaj zrobię Wam krótki film, ale bardzo treściwy o temacie, który ciągle um, przysyłacie do mnie w pytaniach, tak? Lub dzwonicie, lub na Messengerze mi tam piszecie, e, konkretnie o tym problemie. I stwierdziłam, że trzeba nagrać, żeby można było Wam podesłać taką informację e, do Was, czy tam na maila, czy na Messengera. Dzisiaj powiem Wam tak, bardzo dużo ludzi ma problem ze skórą, jeżeli mówimy o pozostałościach po trądziku, na przykład ktoś nie lubi swoich piegów, tak, jakiś tam nierówny kolor skóry i tak dalej, i tak dalej. Co robić w takim, w tym temacie? Jak sobie pomóc tą skórę odbarwić, tak? Żeby ona miała ładny kolor, żeby mm, nawet bez makijażu może, tak? Czy przy lekkim makijażu można było sobie chodzić i cieszyć się e, wyglądem swojej e, buzi. Słuchajcie, tu Wam pokażę trzy produkty. Pierwszym produktem to jest puder do naszej twarzy. Kod produktu to jest szesnaście siedemdziesiąt trzy. To jest produkt do mycia buzi. Ja Wam go dzisiaj pokażę. Patrzcie się, on wygląda tak. Otwiera się on i ma w sobie, no dosłownie puder żółtego koloru. Ten puder ma taki lekki zapach cytrynowy. Po zetknięciu z wodą ten puder robi się taką, taką papką, którą myjemy buzię. Jest mega wydajny, mega ładnie pachnie i bardzo ładnie pielęgnuje naszą skórę oraz ją tak odbarwia po troszeczku, dlatego że cytryna, właśnie witamina C ma w sobie takie składniki, które właśnie mają odbarwić te wszystkie jakieś tam pigmenty, które powstały na naszej skórze. Fajnie, bo ten puder jest w dziesięciu gramach, tak, w tym, w tym opakowaniu, czyli ten puder możemy z sobą wziąć do samolotu. Zachęcam Was do tego, dlatego że jak jedziemy do innych krajów, tak, korzystamy tam z innej całkiem wody, mamy tam całkiem inną dietę i nasza skóra wariuje, tak? Przychodzi taki okres adaptacyjny, tak jak przeważnie ludzie jadą na tydzień, to tylko przejdzie ta adaptacja, wracają z powrotem do domu i ta skóra po prostu wariuje, jak i cały organizm. Czyli taki puder do mycia twarzy może Wam po prostu ułatwić ten um, cały proces adaptacyjny Waszej skóry e, w jakiejś tam ciepłych czy innym klimacie.
Co jest ważne, jeżeli macie ten puder, po pierwsze nigdy go nie zostawiajcie otwartym, tak, bo naciągnie wilgoci, trzeba będzie go całkowicie korek otworzyć i po prostu czymś tam, jakąś wykołaczką go em, pomóc mu się nie zbrylić. Więc mocno zamykamy ten puder i najlepiej nie trzymamy w łazience, tylko gdzieś tam w pokoju, tak na półce czy tam w kosmetyczce. Pamiętajcie, kosmetyków kolorowych też nie warto trzymać w łazience, bo one się po prostu od ciepłej wody e, po prostu tam psują. Kremy do buzi też nie zalecam trzymać e, w łazience, tylko po prostu sobie przynosić do łazienki, szczególnie jak łazienka, gdzie kąpie się dużo osób, jedno po drugim, korzystają z gorącej wody, to wszystko paruje i to wszystko po prostu nam się um, gdzieś tam negatywnie działa na nasze e, produkty, szczególnie jak teraz używamy z bardziej produktów eko, tak mniej chemii w, tej, w tych kosmetykach, więc warto sobie pomyśleć o tym, gdzie trzymać kosmetyki. Natomiast wracając do tematu e, skóry właśnie, e, która potrzebuje czegoś na przebarwienia, mamy w swojej ofercie dwa produkty, e, jeżeli mówimy o kremach. I warto, jeżeli chcemy pozbyć się tych przebarwień, używać dwóch produktów. Dlaczego? Dlatego, że te dwa produkty mają w sobie całkiem dwa, e, mają dwa odmienne zadania. Pierwszy produkt e, to jest e, krem wybielający przebarwienia, kod tego produktu jest jedenaście czterdzieści. Ten produkt ma działanie natychmiastowe, czyli robiąc z rana tą całą pielęgnację, czyli umyjemy swoją buzię, nakładamy krem i ten krem od razu, tak powiem, na zasadzie odbijania światła, tak, robi tą skórę bardziej taką wypieszczoną, mniej przebarwioną, czyli efekt jest natychmiastowy, tak? Natomiast jeżeli mówimy o tym drugim kremie, którego kod jest jedenaście sześćdziesiąt trzy, słuchajcie, wprowadziłam Was w błąd, na odwrót. Ten, który krem o natychmiastowym działaniu rozjaśniającym, to jest jedenaście sześćdziesiąt trzy. Natomiast ten, który ma na dłużej zniwelować ten cały miszmasz, który mamy na buzi, tak, kolorystyczny, to jest jedenaście czterdzieści. I ten krem, używając codziennie, na przykład wieczorem na buzię, ma spowodować to, że buzia nasza z czasem po prostu odbarwi się, tak? Czyli ten efekt będzie dłuższy, ten efekt będzie bardziej intensywny. Tutaj macie na zdjęciu przed i po podane te produkty, tak? Wybiela piegi i przebarwienia, zwalcza przebarwienia pozostałe po różnych tam trądzikach i tak dalej, po takich trądzikowych kuracjach, przyspiesza regenerację tego naskórka, tak? Zapobiega powstawaniu nowych pigmentów, tak? Ten, te kremy są dodatkowo z filtrem piętnastką po to, żeby się nam kolejne pigmenty nie robiły na twarzy e, i nie powstawały. Ogólnie, jeżeli chcemy zobaczyć efekt, taki prawdziwy efekt po korzystaniu z tych produktów, to tak jak powiedziałam, puder, a następnie kremy i ogólnie po dziesięciu dniach będziemy widziały już lekką tą zmianę, a po pięćdziesięciu sześciu dniach będziemy widziały już taki mega widoczny efekt, tak, gołym okiem, który będzie widoczny na buzi. Pamiętajcie, pigmenty i różne tam przebarwienia na skórze przeważnie, no chyba żeśmy się spaliły na słońcu, to nie jest efekt jednej godziny, jednego dnia czy jednego miesiąca. Więc nie oczekujmy, że krem zrobi Wam o tak w pięć minut, tak? To nie jest plastyka, tak? Że, że, że coś tam, plastyka też się potem musi wygoić i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli mówimy o kremie, po prostu kupujemy i cierpliwie, dzień w dzień e, nanosimy na skórę buzi. Jeżeli mówimy o czyszczeniu, no to dajemy tu puder i też cierpliwie myjemy tą buzię. Więc jeżeli chcecie mieć e, efekt, to puder szesnaście siedemdziesiąt trzy, krem, który wybiela natychmiastowo, tak, czyli robi ten taki efekt natychmiastowej, pięknej skóry, to jest jedenaście czterdzieści i krem, który ma dłuższy proces i on leczy, tak jakby, no nie leczy, po prostu odbarwia, tak, składniki odbarwiają ten produkt, to jest jedenaście sześćdziesiąt trzy. Te produkty są teraz w dobrej cenie, bo jeden krem jest dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, drugi trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt. Puder teraz mamy na promocji, tak, bo kupując z tego katalogu, wydając dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt groszy, ten puder jest po sześć dziewięćdziesiąt, taką mamy promocję ważną do zero dziewiątego zero szóstego, więc kupując e, dwa te e, kremy, tak, to można trzy pudry w sumie e, zamówić, postawić i sobie używać. Jeden się kończy, następny wyciągamy, a cena jest mega. Jeżeli macie pytania co do tego produktu, co do tych produktów, dzwońcie do mnie sześć sześć osiem zero piętnaście sto. Natomiast jeżeli byście chcieli się zarejestrować, samodzielnie kupić te produkty, to wystarczy wejść na stronę w w w kropka faberlic kropka com i na tej stronie, tak, kiedy Was zapyta, czy macie znajomego konsultanta, podać mój numer konsultanta. Ja Was chętnie poprowadzę przez świat Faberlica. Mój numer telefonu to jest siedemset dziewięćset dziewięć osiem osiem trzy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam był pomocny. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam, do następnych spotkań.